Siemano, siemano, siemano. Jeszcze raz. Cześć, siemano. Tutaj Alan. Witam na moim... Jeszcze raz. Cześć, siemano. Cześć, siemano, jestem Alan. Aktualnie mieszkam we Wrocławiu, a to jest mój pierwszy vlog. Vlog? To za akcent. Trochę się stresuję. A, no. Content z siłownią, żarciem, jakieś fajne sytuacje podczas dnia. W sumie nie wiem, czy będę to wrzucał daily, czy może raz w tygodniu. Zobaczymy. Także tak, zaczynamy Winter Arc, bo na wakacjach nie ćwiczyłem, źle jadłem, jestem taki skinny fat. Lecę na siłownię. A, to jest Basia jak coś. Mój pudliszon. Basia, przynieś pieska. That's my dog. Dobra, ale ty nie idziesz. Malutka. Zostań. Bye bye. Wróciłem, nie mam miejsca na telefonie. Jeszcze kurde, bez przeklinania. Co to ma znaczyć?
Przestań.
Wybluruję cię.
No, to męczy.
Co męczy? Stresuje cię kamery, co?
<laughs> Nie, wyglądasz jak bałwan.
Ja? Być może. Ale to ty mnie tu zaprosiłaś.
Chodź tu. Powiedz mama. Powiedz mama. Zaraz jej dam.
Ej.
Zaraz jej dam.
Ale brudas. Brudas.
Denerwuję cię. O.
Basia będzie głównym kontentem moim.
Nakrywa cię. Denerwuje mi pieska. Daj głos. Daj głos. Daj. Pięknie.
Idziemy z nią? Podniszę. Na zdrowie.
Nie wiążesz butów?
Się człowiek stresuje. Że o, co on robi? Nagrywa tylko. Tu opowiadałem Patrycji, jak reagowali na mnie ludzie, jak chodziłem z kamerą po siłowni i gadałem do niej. Kto to jest? Witam na moim pierwszym vlogu. Po powodzi. Ale tutaj chyba nie było zalane. W sumie nie wiem. Bo byłem na wakacjach.
I się nie rotaj.
No i to Wrocław. Kto by pomyślał?
Zróbmy przebitkę, jak vlogerzy. Ale to nieważne, jak
Ale mega ładnie tutaj jest. Jedno z moich ulubionych miejsc we Wrocławiu.
Basia.
O, żaba.
To masakra.
Boisz się żab?
Mhm.
Dlaczego jesteś ze mną?